Przygotowanie do matury z wydawnictwem Pazdro, poziom podstawowy, zadania czternaście szesnaście. Rozwiąż nierówność. osiem x odjąć szesnaście, odjąć x kwadrat, dodać dwa x. Jest to najprawdopodobniej nierówność, znaczy jest to nierówność kwadratowa, czyli przenoszę wszystko na jedną stronę. Minus x kwadrat, dodać dziesięć x, szesnastki się redukują, większe równe zero. Żeby rozwiązać nierówność kwadratową, muszę nasz-, powinienem naszkicować parabolę, to jest jeden ze sposobów rozwiązania. Żeby naszkicować parabolę, muszę mieć miejsca zerowe, czyli punkt przecięcia z osią xów, czyli przyrównuję do zera, żeby wyznaczyć miejsca zerowe. Jest to równanie kwadratowe niezupełne, więc będę wyłączał przed nawias. Oczywiście można to deltą wyliczyć też yy, i wyliczyć x jeden, x dwa. Ja tutaj wyłączę przed nawias. Iloczyn jest równy zero, jeżeli przynajmniej jeden z czynników równy zero, czyli x równe zero lub minus x dodać dziesięć równe zero, czyli x równe dziesięć. Miejsca zerowe już mam, czyli zaznaczam zero i dziesięć. Współczynnik przy najwyższej potędze jest ujemny, czyli ramiona paraboli są skierowane w dół. Mniejsze lub równe zero, większe lub równe zero, oczywiście tu jest większe lub równe zero, czyli x należy przedział domknięty od zera do dziesięciu. Yy, zadanie piętnaste. Rozwiąż równanie. Też tak jak w poprzednim zdaniu jest postać iloczynowa, jest, jest iloczyn, czyli przynajmniej jeden z czynników jest równy zero, czyli osiemdziesiąt jeden x kwadrat minus czterdzieści dziewięć równa się zero lub dwa x kwadrat odjąć sto cztery x równa się zero. W pierwszym równaniu osiemdziesiąt jeden x kwadrat równa się czterdzieści dziewięć. Jeżeli obustronnie spierwiastkuję, mam dziewięć x równe siedem lub dziewięć x równe minus siedem, czyli x równe siedem dziewiątych lub x równe minus siedem dziewiątych. To mają być liczby całkowite. siedem dziewiątych nie jest liczbą całkowitą i minus siedem dziewiątych też nie jest liczbą całkowitą. W drugim przypadku wyłączę dwa x przed nawias. No i znowu albo jedno, jedno lub drugie jest zero, czyli dwa x równa się zero lub x minus pięćdziesiąt dwa równa się zero. Dzielę przez dwa, czyli x równe zero lub x równe pięćdziesiąt dwa. To jest całkowite i to jest całkowite, czyli odpowiedź do zadania dwie Liczby całkowite spełniają równanie. I zadanie szesnaste. Wykaż, że jeżeli reszta z dzielenia liczby naturalnej przez jedenaście jest równa pięć, czyli tą liczbę mogę zapisać jako jedenaście k plus pięć, czyli przy dzieleniu przez jedenaście daje resztę pięć, gdzie k jest w tym przypadku liczbą naturalną, to reszta z dzielenia, czyli mamy do wykazania, czyli teza, reszta z dzielenia kwadratu przez jedenaście jest równa trzy, ale ta liczba jedenaście jest mnożona przez inną liczbę, też naturalną. Czyli x kwadrat równa się x to jest jedenaście k plus pięć do kwadratu. Wzór skróconego mnożenia sto dwadzieścia jeden k kwadrat, dodać podwojony iloczyn, czyli pięć razy jedenaście to jest pięćdziesiąt pięć i razy dwa to jest sto dziesięć k i plus dwadzieścia pięć. Powinienem otrzymać coś takiego, coś takiego, czyli wyłączyć jedenastkę przed nawias i jeszcze powinno zostać trzy. To ja tą trójkę sobie na razie zapiszę. K kwadrat plus sto dziesięć k plus dwadzieścia dwa i w ten sposób otrzymałem trójkę, czyli dwadzieścia pięć rozłożyłem na dwadzieścia dwa i trzy. Wyłączam jedenaście przed nawias, czyli mam jedenaście k kwadrat plus dziesięć k dodać dwa i za nawiasem plus trzy. Jeżeli k jest naturalne, to cały ten nawias jest jakąś liczbą naturalną. Na przykład mogę ją oznaczyć przez L, czyli równa się jedenaście l plus trzy. Co należało wykazać, bo to oznacza, że ta liczba przy dzieleniu przez jedenaście daje resztę trzy.